Cześć, witam Was w kolejnym filmiku na tym kanale. Dzisiaj będzie kolejna recenzja książki, bardzo fajnego romansu. A chodzi mi o książkę Forget Me Not od Julie Soto. Jest to naprawdę bardzo przyjemny romans, trochę odmienny od tych, które można znaleźć głównie na TikToku, ponieważ tutaj nie mamy jakiegoś spicy romansu, hot scen i tak dalej, chociaż kilka może się znajdzie. Ale mamy tutaj historię Amy, która pracuje w takiej firmie, która organizuje śluby, tylko że dla bardziej prestiżowych klientów, którzy mają większe dochody, większe zasoby na te śluby. Ale ona widzi w tym pewną lukę, bo dla niej właśnie mniejszy budżet to jest większa możliwość kombinowania, kreatywnego wykorzystania tych możliwości, więc postanawia zrezygnować z tej pracy, założyć własną działalność, no i właśnie tym się zajmuje. Jednak ma takie marzenie, żeby trochę rozwinąć ten swój biznes, no tylko brakuje dochodów. Jednak taka możliwość pojawia się, żeby ona zdobyła trochę sławy, właśnie mogła wykorzystać większe fundusze, kiedy do jej biura zgłasza się pewna parka. Mamy tutaj dwie dziewczyny, które właśnie chcą wziąć ślub, są z polecenia, no i jedna z nich jest znaną celebrytką, która wszystko relacjonuje na swoich social mediach, wszystkich oznacza, więc dla niej to jest idealny taki pretekst, żeby wziąć tą robotę, no i się wykazać. Tylko że ta parka ma małe zastrzeżenie i mają jedną taką sprawę, która jest niezmienna i która musi być, czyli ich wybór florysty. No bo ten florysta właśnie jak Ama się dowiaduje, kto nim jest, no może jej skomplikować dużo życia, ponieważ ona tego mężczyznę zna, no nawet bardzo dobrze zna i nie ma z nim zbyt dobrych relacji. No i czy dziewczyna będzie chciała swoje zdrowie psychiczne zachować i nie mieć z nim styczności, czy jednak weźmie tę sprawę i jednak będzie próbowała się dogadać. No, biorąc pod uwagę, że ta książka ma ponad 300 stron, a nawet prawie 400, tak, 400 nawet, no to wiadomo, w którą stronę to pójdzie, no i bohaterowie będą musieli się ze sobą dogadać. I powiem tak, mnie ta książka jakoś skusiła, po pierwsze piękna okładka, tym bardziej, że właśnie florysta, ja uwielbiam te zawody, mimo że sama nie mam do tego drygu, zwłaszcza do kwiatów i roślin w ogóle, to nie jest moja bajka. To uwielbiam o tym czytać i słuchać, bo to jest naprawdę taki zawód, który daje bardzo dużo możliwości, tym bardziej znaczenie kwiatów też można różnie interpretować, więc bardzo chciałam się z tym zapoznać i nie żałuję, ponieważ spędziłam z nią naprawdę kilka świetnych godzin. Ta książka może wydawać się z opisu błaha, ale pod tą wierzchnią warstwą skrywa się o wiele więcej. Po pierwsze mamy naszą właśnie Amę, która w pogoni za swoimi marzeniami i pragnieniami rezygnuje z takiej bezpiecznej, stabilnej pracy, gdzie miała tam swoją pozycję już taką zatwierdzoną powiedzmy i mogła sobie szczeblami kariery podążać dalej. Jednak postawiła wszystko na jedną kartę, otworzyła się i otworzyła własną działalność. Z drugiej strony mamy też jej rodzinę, która do takich standardowych nie należy, ponieważ jej matka uwielbia brać śluby, a dla niej może nawet nie stricte akt brania ślubu, co raczej organizowanie imprez weselnych. Dla niej to jest chleb powszedni i dla niej jak ktoś coś źle zrobi, to jest idealny argument, żeby z tej osoby zrezygnować i wziąć kolejny ślub. No i dziewczyna jak od małego ma z takimi rzeczami doświadczenie, no to nabiera pewnych przekonań, argumentów matki i ona też nie chce się angażować w żadną taką głębszą relację i deklarować się, że tak będę tylko z tobą.
Więc ona no, musi się mierzyć z konsekwencjami wychowania przez matkę, bo z ojcem tutaj nie ma żadnego kontaktu, no bo trochę nam te sytuacje z matką mogły skomplikować sprawy. No a z drugiej strony właśnie mamy Eliota, który z jednej strony i na początku wydaje się mega oschły, mega taki nieprzystępny, który ma chamskie teksty, nie jest przyjemny dla klientów, on po prostu robi swoją robotę. A z drugiej strony ta jego sytuacja rodzinna powoduje, że dziwne, że aż tak się zachowuje, ponieważ tutaj nie było żadnych takich aspektów, które mogłyby na niego tak mocno wpłynąć, a jednak coś tam się pojawiło, które sprawiło, że właśnie zachowuje się tak, a nie inaczej. Jednak to jest jeden z tych takich bohaterów, które dziewczyny najczęściej uwielbiają, ponieważ jest taki niedostępny, mimo że przystojny, z tatuażami, ma chamskie teksty, ale z drugiej strony, jak już się go lepiej pozna, tak dogłębnie się z nim porozmawia, to jest taką słodką kluseczką po prostu, którą chce się po prostu przytulać. I wiem, że powtarzam ciągle po prostu. No i tutaj mamy też tą naszą parkę, właśnie dwie dziewczyny, więc tutaj mamy też motyw LGBT, który jest bardzo fajnie poprowadzony. Też ta sytuacja dziewczyn nie jest najprostsza, ponieważ jedna z nich jest bardzo sławna, druga już nie aż tak mocno. No i wpływ sławy na to, jak organizuje ślub, że muszą wszystkich oznaczać, relacjonować, co się u nich dzieje, nie mają żadnej prywatności, dziennikarze, paparazzi dosłownie gonią za nimi non-stop. Więc tutaj cena ta sławy, właśnie podejście do tego, że jedna z nich chce być właśnie bardziej taka, no nie chcę generalizować, ale taka bardziej dziewczęca, że różowy kolor, sukienki, wszystko takie owiane kwiatuszkami, w ogóle ta obłoczka takiego wesela, a druga właśnie chce być bardziej taka stonowana, taka powiedzmy męska, że ona wolałaby w spodniach wystąpić, że woli takie bardziej stonowane, neutralne kolory, takie bezpieczeństwo i znaleźć w tym wszystkim balans też nie zawsze należy do najprostszych kwestii. No ale poza tym bardzo fajna relacja, tym bardziej, że mamy tutaj jeszcze perspektywę teraźniejszą, plus z przeszłości i też poznajemy historię od strony Amy i od strony Eliota, więc mamy naprawdę szeroki zakres tego widoku i możemy się dowiedzieć, co zadziało się wcześniej, że oni się tak nienawidzą, a jednocześnie patrząc w teraźniejszość, jak oni szykują się do tego ślubu, jak próbują ze sobą współpracować, o tym, że ciągle unikają tej rozmowy, która spowodowała, że oni przestali ze sobą rozmawiać o tym wydarzeniu, w ogóle nic nie komentują tego, co sprawia im duży dyskomfort, jednak mimo wszystko, że no, pałają do siebie takimi, a nie innymi emocjami, w ramach współpracy są dla siebie mili, są pomocni, starają się sobie wzajemnie pomóc i tak wspierają się mentalnie, powiedzmy, w całych tych przygotowaniach. Dlatego jest to naprawdę fajna pozycja dla osób, które lubią romanse, ale nie szukają takich właśnie spicy tych sytuacji, bo tutaj mamy kilka takich scen właśnie ostrzejszych, ale są naprawdę bardzo ładnie opisane, nie są jakieś mocno wulgarne, nie ma dużo przeklinania w tej książce, więc to też jest dla mnie duży plus. Główny bohater nie działa w żadnych mafiach, tylko ma legalny biznes i zajmuje się kwiatkami, gdzie czasami śmieszne były wpadki, jak rozmawiał z główną bohaterką Elliot i w międzyczasie robił jakiś taki mały bukiecik dla niej z różnych kwiatów, specjalnie przez niego dobranych, które no, w znaczeniu kwiatów dają pewien obraz i przedstawiają, co dana osoba myśli o drugiej. Więc to było genialne, ja się ubawiłam przy tej książce. Widać, że dużo znaczników sobie zaznaczałam, bo ma kilka naprawdę bardzo ładnych cytatów.
I naprawdę jestem bardzo szczęśliwa, że zapoznałam się z tą książką, bo już straciłam wiarę w dobre romanse i naprawdę ja już zamiast czytać te współczesne, które całkiem niedawno wychodziły, wolę czytać te stare, bo już mam jakiś większy obraz, że tamte będą spokojniejsze. I coś, co jeszcze muszę przy tej książce dać na ogromny plus, bo jestem tym zachwycona, to rozpoczęcie rozdziału. One są w takiej pięknej kwiatowej obłoczce i po prostu to jest genialne. Tym bardziej, że czyta się to bardzo szybko, bardzo przyjemnie, łatwo się w to zaangażować. Jest tam kilka literówek, niestety troszkę redakcja, korekta nie dopilnowały tego i najgorszy fuck up właśnie był taki, że był dialog między bohaterami i w pewnym momencie zamiast to sformułować w wersji męskiej, to okazało się, że jest w wersji damskiej i można było się tam w kilku momentach pogubić. Jednak nie sprawia to, że ja tę książkę skreślam, że jest najgorsza na świecie. Jestem zauroczona, po prostu na końcówce ja zbierałam szczękę z podłogi, tym bardziej, że zakończenie nie jest aż tak bardzo oczywiste. I tu nie mamy takiego pełnego happy endu i w ogóle, więc to jest genialne rozwiązanie, także jeżeli szukacie właśnie takiej książki, to serdecznie Wam ten tytuł polecam. Pięknie wydany, bardzo wartościowa historia z takim drugim dnem, który można sobie na swój sposób interpretować. I ogólnie taki przekaz, który można wynieść z zakończenia tej książki, to właśnie, że ślub to nie wszystko, bo niektóre małżeństwa mogą się rozpadać. Jednak pokazanie drugiej osobie, że Ci zależy, że chcesz właśnie sformalizować ten związek, jest naprawdę bardzo dobrym gestem i nie wolno się zamykać na jakąś mocniejszą i bardziej trwałą relację. Dużo osób na pewno zakocha się w Eliocie, dużo osób też podejrzewam, że utożsami się z Amą, także naprawdę serdecznie Wam ten tytuł polecam. I tak, z mojej strony to wszystko. Dajcie znać, czy tą książkę czytaliście, czy może macie w planach. Ewentualnie, jeżeli macie jakieś naprawdę bardzo dobre romanse do polecenia, które nie będą totalnie spicy, mafia, jakieś powiedzmy Hela, czy tego typu spraw, czy Venoma, to naprawdę będę gorąco wdzięczna i dzięki, że dotrwaliście do końca i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Na razie.